Koń ma cztery nogi, a potknie się. Ja zaś mam tylko dwie ręce. Tem bardziej zatem zechcą mi słuchaczki, a słuchacze darować, że przed tygodniem udzieliłem fałszywych informacji, twierdząc, jakobyśmy nic nie wiedzieli o losach dwóch synów księcia Józefa. Powiedziałem nawet, że nie wiadomo, czy pomarli młodo, czy też dożyli późnego wieku. Nieprawda. Przynajmniej o jednym, więc o Józefie Ponityckim, synu Zofii z Potockich Czosnowskiej, coś niecoś wiemy. Po śmierci ojca został adoptowany przez ciotkę primo voto Tyszkiewiczową, sekundo Potocką, tercjo Wąsowiczową, autorkę bardzo interesujących pamiętników. Dożył 46 lat. Musiał nie odznaczać się żadnymi talentami, skoro nie zainteresowała się nim ani historia, ani literatura. Zazwyczaj synowie ludzi wielkich bywają miernotami, dlatego też nie mam synów. Za pomyłkę przepraszam. Mea culpa. Co powiedziawszy, przechodzę do rzeczy właściwej. Książę Józef zaczyna swą ostatnią wielką drogę. Tę, która poprzez Moskwę i Lipsk wiedzie do królewskiej krypty na Wawelu. Gdy trumna, ciągnąc ku Krakowowi, zatrzymała się w Końskich, uczcili ją Żydzi. Starszy synagogi konieckiej Mojżesz Rosenzweig wygłosił przemówienie, zapowiadając, że bracia jego, chociaż obcego wyznania, dzień ów święcić będą corocznie w synagodze. Gdy w czerwcu 1812 roku Napoleon wyrusza na Moskwę, korpus polski liczy z górą 34 tysiące żołnierzy. Cyfra ogromna, jeśli zważymy, że taki zastęp wydobyto z kraju zniszczonego, biednego, przytłoczonego ciężarem przeróżnych kontrybucji, w czasie, gdy chłopi puchli z głodu, gdy nie było ani czem, ani komu orać i siać. A do pluga tej wojny zaprzęgło się 34 tysiące Polaków. Z butami, z umundurowaniem było źle. W niespełna rok później polscy żołnierze pójdą na Lipsk z gołymi głowami. Jak mówi pamiętnikarz, 3/4 wojska obywać się będzie bez czapek. No ale jeszcze jesteśmy zaledwie w pierwszych dniach czerwca, na samym progu wiosny, o której śpiewa poeta. O wiosno, kto cię widział w ten czas w naszym kraju? Pamiętna wiosno wojny, wiosno urodzaju. O wiosno, kto cię widział, jak byłaś kwitnąca zbożami i trawami, a ludźmi błyszcząca, obfita we zdarzenia, nadzieją brzemienna.
Niestety wiosna trwa krótko, lato ledwie się migło i nadchodzi jesień posępna, mglista, a za nią ciągnie już zima, już rosyjski straszliwy mróz szczerzy zęby. Musimy śledzić cyfry, więc korpus księcia Józefa ma, jak się rzekło, 34 tysiące z początkiem czerwca. Mijają 2 miesiące i dnia 3 sierpnia liczba ta stopniała do 23 tysięcy. 1 września doliczyć się można zaledwie 8,5 tysiąca bagnetów, a 1,5 tysiąca szabel. W 6 dni później Napoleon odniósł kosztowne, lecz dość wątpliwe zwycięstwo pod Borodinem. Korpus polski właściwie przestał istnieć, liczy bowiem 4000 bagnetów, a już zaczynają się ulewy, choroby, głód. Wojsko żywi się padliną końską. Nie mając zaś zupełnie soli, zastępuje ją prochem. Tak, prochem strzelniczym. Mróz przerzeza szeregi. Francuzi ściągają z konających ostatnie lachmany. Gdy zaczął się tragiczny odwrót Napoleona z Moskwy, w straży tylnej idą jak zawsze Polacy. Jest ich już tylko garść, garsteczka. Z pierwotnej liczby 34 tysięcy zostało, wierzyć się nie chce, ledwie 600 piechurów i 30 kawalerzystów. Ale ta garstka potrafiła cudem prawdziwym ocalić całą artylerię i nie straciła ani jednego sztandaru. Francuzi, Sasi zostawiają w błocie swe armaty, a palą chorągwie. Polacy, to brzmi jak bajka, jednak jest prawdą, wrócą z nietkniętą artylerią, wrócą ze sztandarami, idąc w straży tylnej, cierpiąc głód i mróz tak samo jak cała wielka armia. Przecież kamerdyner księcia Józefa, przybywszy do Wilna, gdzie pana swego już nie zastał, umiera z głodu. Książę Józef, chory ciężko, boleśnie kontuzjonowany, nie może dosiąść konia i wraca w powozie. Klęski nie tai. Warszawa wita go serdecznie, żadnych wyrzutów nie czyniąc. Wódz jest przedmiotem gorących owacji, gdziekolwiek się tylko zjawi. W teatrze ludzie na jego widok wstają, krzyczą, płaczą, łez się nie wstydząc, śpiewają: przebywszy walki oporne i krwawe, wnosicie skromni w zagrody ojczyste nie łupy drogie, lecz drogą sławę i wraz z nią sumienie czyste. Zarówno wszędzie, jak przy matki grobie, z uszanowaniem potomek daleki rycerze o was, wodzu, o tobie, wspominać będzie na wieki.
Ale wiersz wierszem. Książę Józef przemawia prozą, uczciwie, otwarcie, bez obsłonek, po męsku. Przybywszy tu, stosownie do wyższych rozkazów, jako dowódca Korpusu Piątego z Wojska Narodowego składającego się, sądzę być moim obowiązkiem donieść równie smutną, jak nietajną powszechnie wiadomość, że korpus rzeczony walecznością swoją i miłością ojczyzny mierząc wszystkie tej tak krwawej kampanii narażające się trudy, niewygody i niedostatek, skutkiem poświęcenia się swojego i opierania z odwagą natarczywości nieprzyjaciela, zupełnie prawie zniszczony został w ludziach, koniach, zaprzęgach, tak dalece, że mała liczba pozostałych, powracając z orlami i z artylerią w zupełnej swojej całości utrzymaną, nie przynoszą z sobą jak tylko honor, rękojmię dalszych swych poświęceń i tę drogą pociechę, że wszystko uczynili i uczynią, co po nich miłość ojczyzny i króla wymagają. Honor i król. Władca księstwa warszawskiego, a król saski niebawem zdradzi Napoleona, o honor nie dbają. Legenda mówi, że książę Józef w chwili zgonu miał rzec: Bóg mi powierzył honor Polaków, Bogu go oddam. Tekst nieautentyczny, dorobiony później, to pewne jednak, że mówił o honorze i o tym, że pragnie zginąć mężnie. Tak się też i stało. Mickiewicz oddaje nastrój całej Polski w słowach: Bóg jest z Napoleonem, Napoleon z nami. Tak mówiono w momencie rozpoczęcia tragicznej wyprawy moskiewskiej, podczas której Bóg opuścił Napoleona. Książę Józef nie opuścił go nigdy. Ostatni rozdział sławy i wielkości Napoleona rozegrał się na bezkresnych, trupami zaslanych stepach Rosji, podczas gdy bitwa pod Waterloo stanowi tylko kropkę nad i. Książę Józef, choć obdarzony cechami nadludzkimi, był przecie tylko człowiekiem. Znalazłszy się w swym domu w Warszawie, miewał chwilę zwątpienia, rozpaczy i myślał o samobójstwie. Spał z nabitym pistoletem pod poduszką i w przystępie szczerości wyznał, że pragnąłby sobie palnąć w łeb. Nie uczynił tego, bo wiedział, że musi dotrwać do końca. Zdwaja swą energię i przystępuje do reorganizacji wojska, które tworzy dosłownie z niczego. W kraju to wojsko zostać nie może, bo już od wschodu wkraczają Moskale. Przedzierać się trzeba w najtrudniejszych warunkach, poprzez Kraków, poprzez Śląsk, ku Napoleonowi, który księciu Józefowi nie ufa, podejrzewając go o zdradę. Napoleona opuścił Bóg, w ślad za czym opuszczają go sprzymierzeńcy i podkomendni.
Prawdziwą wielkość księcia ocenił cesarz późno, bardzo późno i nadał mu tytuł marszałka Francji. Stało się to dnia 15 października w przededniu krwawej batalii pod Lipskiem. Książę Józef był marszałkiem Francji ledwie przez 4 dni, w ciągu których odniósł 5 ran. Rozkaz dzienny Napoleona mówi, że książę we wszystkich bitwach okrył się chwałą. To prawda. Lecz książę Józef w tych swoich ostatnich dniach jest wyższy ponad wszelkie zaszczyty, ponad ordery i buławy. Choć był jedynym nie Francuzem, którego Napoleon mianował marszałkiem Francji, przecie tego tytułu nie używał, podpisując się w przedśmiertnych raportach i rozkazach jako generał wódz naczelny Korpusu Ósmego. Ostatni jego raport brzmi: nieprzyjaciel nie zdobył ani piędzi terenu. Wojsko okazało zapał i wytrzymałość godne podziwu, ale straciłem 1/3 ludzi i nie mam amunicji. Pierwszą ranę odniósł 12 października, prowadząc osobiście atak kawalerii. Druga rana pochodzi z 16 października. Trzecią dostał 19 października. Książę owinął sobie rękę temblakiem i nie zsiadł z konia. Chciał iść naprzód, nie cofać się, choć go błagano, by walki zaprzestał. Zdaje się, że nie rozumiał, co do niego mówili sztabowcy. Był w gorączce, krew zeń się lała. Czwartą ranę dostał w bok. Może to była rana już śmiertelna, lecz książę, choć konia postradał, przecież jeszcze idzie, jeszcze wlecze się na pół przytomny ku brzegom Elstery. Ktoś przyprowadza świeżego konia. Książę, ledwie trzymając się w siodle, wspina konia ostrogą i skacze do rzeki. Wtedy przychodzi rana piąta, ostatnia, w pierś, w samo serce, w to szlachetne, wielkie, szczerozłote serce. Rybacy wyłowili zwłoki księcia w 5 dni później. Po 4 latach za zgodą cara Aleksandra znajdą się na Wawelu. Ten car patrzył na bitwę pod Lipskiem i może patrzył na zgon księcia Józefa, któremu wbrew oporom swego brata Konstantego cześć pozgonną okazał. Konstanty sprzeciwia się wystawieniu pomnika w Warszawie, wołając: jak to posąg konny? A co takiego zrobił Poniatowski, aby mu posąg konny był stawiany? Czy uwolnił ojczyznę? Czy ją z naglych wyrwał niebezpieczeństw? Przewodniczył w wojnach, które zgubą były.
Car Aleksander był innego zdania, pisząc do siostry księcia Józefa. Nie było nigdy moim zamiarem czynić jakichkolwiek trudności w sprawie wystawienia na placu publicznym w Warszawie pomnika księciu Poniatowskiemu. Nie pozostaje mi nic innego, jak wyrazić życzenie, by pomnik był godny wojownika, któremu jest poświęcony, i narodu, który go wzniósł. Słowa te pochodzą jeszcze z miodowych miesięcy Królestwa Kongresowego. Przyszłość pokaże wkrótce prawdziwe oblicze cara. Lecz musimy przyznać rację historykowi, który mówiąc o bitwie pod Lipskiem pisze: Cesarz Aleksander z sąsiedniego pagórka przyglądał się tym nadludzkim wysiłkom i widokiem naocznym utwierdził w sobie szacunek dla takiego przeciwnika i sprawy przez niego wyobrażanej. Ale bo też w rzeczy samej nie Probstheide Saską zdobywa tutaj krwią swoją książę Józef. Zdobywał Warszawę przyszłego Królestwa Polskiego w obliczu przyszłego jego monarchy. Tak rzecz ocenił wielki uczony 100 lat po zgonie księcia. Poeta zaś, Niemcewicz, świadek pogrzebu, powie: posąg twój będzie lud otaczał mnogi, ten napis twarde zachowają głazy. Tu leży rycerz, co walczył bez trwogi i żył bez skazy. Tam żołnierz pełen rycerskiej ochoty zaostrzy oręż o krawędź twej tarczy, pewien, że przez to nabywszy twej cnoty, tysiącom starczy.